Najładniejszy balkon, najładniejszy ogródek.
Ciężko zliczyć, która to już edycja konkursu na najpiękniejszy balkon i ogródek organizowanego przez Spółdzielnię Mieszkaniową Górnik. Z pewnością było ich już ponad 20. W środę poznaliśmy laureatów tegorocznej edycji. Dla wielu mieszkańców bloków dbanie o swój ogródek lub balkon to pasja, a nawet część życia. Wielu z nich nie wyobraża sobie szarego, odrapanego balkonu, który kłuje w oczy swoją brzydotą. Dlatego w wolnych chwilach pielęgnują kwiaty i rośliny, które sprawiają, że otoczenie na osiedlach staje się przyjaźniejsze mieszkańcom.
Szare, puste blokowiska to nie najładniejszy widok. Jeżeli na tych blokach wykwitną balkony, kwiaty, wykwitną ogródki, no to na pewno dodają uroku. Mieszkanie w surowych warunkach na pewno nie nastraja optymizmem i taką wiarą w mieszkańców. Jak jest kolorowo, ładnie, no to na pewno jest przyjemniej.
Co roku komisja konkursowa ma trudny orzech do zgryzienia, aby wyłonić zwycięzców.
Jest rywalizacja, chociaż myślę, że wśród tych, którzy przystępują do konkursu, więcej jest chęci wymiany poglądów, więcej wymiany między sobą informacji na temat niż same te nagrody. Te nagrody nasze są symboliczne, więc chyba nie o to chodzi. Chociaż z drugiej strony też przyznam, że gdybyśmy wzięli pod uwagę ilość ukwieconych balkonów, czy ilość ogródków w naszej spółdzielni, no to ta, która dzisiaj jest wyróżniona, to jest znikoma część. Tych ludzi jest znacznie więcej. Oni nie wszyscy przystępują do konkursu, oni się nie zgłaszają, ich nie zgłaszają sąsiedzi, ale możemy powiedzieć ogólnie, że nasze bloki są naprawdę ładnie przystosowane, jeszcze biorąc pod uwagę, że dziś wiele tych bloków już jest docieplonych, kolorowych, no ładny widok daje się.
W tym roku w jury zasiedli Mieczysław Danelczyk, Grażyna Pakuła, Zdzisław Ziarko i Piotr Sowisło. Mieszkańcy rywalizowali w dwóch odrębnych kategoriach: najładniejszy balkon i najładniejszy ogródek. Władze SM Górnik podczas wręczania nagród najlepszym podkreślały, że wysiłek i ponoszony wkład finansowy przez mieszkańców znacznie dodaje kolorytu budynkom podlegającym spółdzielni oraz poprawia estetykę i sprawia klimat ciepła rodzinnego domu. Właściciele najpiękniejszych balkonów i ogródków otrzymali nagrody finansowe w kwotach od 50 do 200 zł, książki i dyplomy. W kategorii na najpiękniejszy balkon wygrała Maria Cebula.
No, jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. Nie lada trzeba dzień pilnować, żeby te kwiaty takie były, jakie były. No, jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. Jeśli się mogę pochwalić, to pierwsze miejsce to chyba już zdobyłam czwarty raz. No i cieszę się, po prostu cieszę się za to uznanie. No i myślę, że będzie to dalej kontynuowane. To, co wzięte było do konkursu, do udziału w konkursie, były to pelargonie. Jest ich posadzonych 70, jak się nie mylę, 5. Ale oprócz tego w środku tarasu mam jeszcze inne rzeczy, jak pomidory, jak pietruszkę, która ciągle służy zieloną pietruszką, No właściwie tyle w tym roku, może tak mniej.
Ponad 70 pelargonii, chyba sporo czasu trzeba poświęcać na dbanie o taki balkon.
Jasne, no w każdy dzień trzeba przede wszystkim podlać, ale też trzeba je troszeczkę obrać, bo no jednak się sypią, a cierpliwość sąsiadów na dole przede wszystkim, no bo to się sypie wszystko na dół, trzeba to podlewać, też czasem coś przecieknie. No mówię, wszystko wspólnie, że tak powiem, z sąsiadami.
Nagrody drugiego stopnia przyznano Jolancie Jaskierny oraz Annie i Kazimierzowi Kasperkiewiczom. Nagrody trzeciego stopnia otrzymali Grażyna Fornal, Jadwiga Kowalczyk i Dominika Sobolewska. Przyznano także 6 wyróżnień, które trafiły do Marii i Władysława Będkowskich, Andrzeja Gieruta, Zygmunta Pałyza, Grażyny Bogacz-Sokół, Stanisławy Gałeckiej i Jolanty Wojtasik. W kategorii na najpiękniejszy ogród wygrał Jan Ziomek. Nagrody drugiego stopnia przyznano Zofii Magas i Józefowi Ryncarzowi. Nagrody trzeciego stopnia Henryce Wiedro, Annie Palecznej i Zdzisławowi Smalera. Wyróżniono Barbarę Dwornicką oraz Krystynę i Kazimierza Małutowskich.
Wielu dzisiaj siedzących na tej sali zostało zainspirowanych przez swoich sąsiadów do tego, żeby te swoje balkony ukwiecić, żeby te swoje balkony przyozdobić. No i myślę, że to się przenosi już na inne blokowiska w naszym mieście. To nie tylko spółdzielnia mieszkaniowa, ale również przechodzą, że nasi mieszkańcy gdzieś się tam łączą, przechodzą na inne osiedla, już są te balkony na innych osiedlach. Może kiedyś, panie redaktorze, zrobi pan reportaż o tym konkurs, ładny balkon, ładny ogródek, ale w mieście. Na wszystkich tych, a nie tylko Spółdzielni Mieszkaniowej Górnik, do czego wszystkich gorąco zachęcam i jak się znajdzie może Urząd Miasta, może pan prezydent, pod jego egidą ogłosi ktoś i będziemy wybierać najładniejszy balkon, najładniejszy ogródek w blokowiskach w całym mieście. Podziwiam Państwa szczególnie za upór i cierpliwość.